Cześć, Michał Gronowski, trener personalny. No, dzisiaj mam dla Was do zaprezentowania coś, co interesuje chyba największą rzeszę e, ludzi aktywnych, zainteresowanych suplementacją. E, otóż chciałbym pokazać Wam jedną z lepszych odżywek białkowych, jaką kiedykolwiek miałem e, okazję wypijać, pić. E, jest to odżywka białkowa firmy MyProtein, jak widać. Nazywa się Impact Whey Protein. Dlaczego jest to jedna z lepszych odżywek? Przede wszystkim jest to koncentrat i izolat białek serwatkowych, czyli tak naprawdę bardzo szybko wchłanialna odżywka białkowa w dobrej cenie, bo izolaty, hydrolizaty, one są już dużo droższe i tak naprawdę czasami dla niektórych nie ma większej różnicy, czy wezmą izolat, czy koncentrat z izolatem, czy, czy hydrolizat. Tak naprawdę jeśli ktoś chce zaopatrzyć się w ekonomiczny sposób, może wybierać duże opakowania. Impact Whey Protein ma też tę zaletę, że można kupić pięciokilowe takie opakowanie i wtedy ma, możecie kupić na przykład bezsmakowe i kupić sobie, to jest bardzo ciekawa rzecz, nie spotkałem się jeszcze z, z taką formą mm, dorabiania jakby smaków, bo możecie sobie kupić e, takie flavor drops i to są takie krople, które dodajemy do odżywki białkowej i możecie na przykład tak, pięć kilo kupujecie białka bezsmakowego i codziennie możecie sobie inny, inną kroplę smaku zakraplać do właśnie, do waszej ulubionej, do waszego ulubionego szejka potreningowego. Taka odżywka może być bardzo dobra po treningu, może być bardzo dobra przy, po przebudzeniu, kiedy organizm bardzo szybko potrzebuje białka, po tak zwanym katabolizmie nocnym, kiedy organizm ma najlepszy czas na regenerację, no i wtedy się regeneruje. Wstajecie rano, wypijacie białko, więc macie ten szybki zastrzyk aminokwasów do mięśni, więc nie, nie musicie się bać, żeby, żeby szybko sobie zrobić śniadanie. Możecie na przykład też zrobić sobie śniadanie na bazie płatków owsianych z odżywką białkową, dodać do tego orzechy. Mamy tak białka, węglowodany, tłuszcze, wszystkie wartości odżywcze w odpowiedniej proporcji. Dużo osób też mnie pyta, na przykład, jaką odżywkę na masę polecam? Polecam białko serwatkowe plus płatki owsiane. MyProtein też sprzedaje oddzielnie węglowodany, czyli jeśli chcecie na przykład bardzo dobry gainer sobie samemu zrobić, to możecie kupić sobie Impact Whey Protein i dodać do tego na przykład e, Waxy Maize, czyli, czyli skrobię jęczmienną i macie dobre węglowodany i bardzo dobre białko i w takiej proporcji, jakiej chcecie. Nie musicie zdawać się na piętnastoprocentowe gainery, które są gotowe, trzydziestoprocentowe czy tak zwane bulki około pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Możecie sobie robić samemu gainery w proporcji, jakiej chcecie. Ważne tylko, żeby to wszystko zważyć, odpowiednio zmieszać. No i teraz przechodząc do konkretów. Mamy shaker.
Ja mam Impact Whey Protein o smaku białej czekolady. Bierzemy miarkę. Tak naprawdę ta biała czekolada dosyć podobnie smakuje do wanilii. Ale spróbujcie, jest to pewna odmiana. Impact Whey Protein występuje chyba w piętnastu, jak nie ponad smakach. I, i taka ciekawostka, jest też wersja niesłodzona sukralozą. Sukraloza jest to słodzik sztuczny, ale nie jest to aspartam. Tutaj warto to zaznaczyć, bo w przemyśle spożywczym najczęściej jeszcze jest używany aspartam, ale możecie wybrać też naturalnie słodzone odżywki białkowe, słodzone stewią. Stevia to jest taka roślinka. Możecie ją sobie nawet sami zasadzić. Na przykład na balkonie. No i tak, tak naprawdę odżywka białkowa jest to produkt spożywczy, bo serwatka w tym wypadku, serwatka jest produktem odmlecznym. Przy produkcji serów ona jest odrzucana, bo jest niepotrzebna. No i na przykład taką serwatkę można wykorzystać właśnie jako pierwszorzędne źródło białka, ale najpierw trzeba ją odpowiednio oczyścić z węglowodanów i tłuszczy. Czyli im lepsze białko, tym lepszy filtr do oczyszczania. No i nie, niektórzy myślą, że to jest chemia. No oczywiście jest to, jest to, jest to proszek, no ale mleko też mamy w proszku, jak wiecie. No i tak naprawdę tutaj jedyną chemią, jak dotychczas, no w tym wypadku sukraloza, no jest to chemia, ale samo białko nie jest chemiczne, a jeśli dodamy na przykład zamiast sukralozy stewię, jest wersja Impact Whey Protein na stevii, to mamy produkt tak naprawdę naturalny. I niech tu nikt nie mówi, że to jest sama chemia, bo sprawdźcie sobie skład wędliny, którą jecie codziennie na przykład. Czy tam nie ma więcej chemii niż w takiej odżywce białkowej? No bo tutaj tak. Mamy białko serwatkowe i słodzik. I tak naprawdę nic więcej tutaj nie mamy. Smak white chocolate. Jest to bardzo dobrze rozpuszczalna odżywka. Jak widać, nie ma żadnych grudek. Mamy też odpowiedni shaker do tego. Jak na, dużo łatwiej coś takiego zmieszać, niż niektórzy mieszają na przykład w filiżance. No i teraz pijemy. Płyn jest przejrzysty, nie ma żadnych grudek, rozpuszczalność jest idealna. Nawet bez blendowania wystarczy wstrząsnąć wodą. Ja nawet w tym shakerze oryginalnie jest taka metalowa kulka, ja ją wyjąłem. Może to być Wasz dodatkowy zastępczy posiłek w drodze. Zawsze warto mieć jakąś odżywkę białkową, a jeśli chcecie wypróbować smaki, MyProtein ma próbki. Możecie każdy rodzaj, każdy smak białka, praktycznie każdy suplement, nawet jakieś ciasteczka proteinowe zamówić jako próbkę i spróbować, nie musicie kupować całego opakowania.
Zachęcam, tym bardziej, że MyProtein bardzo często ma promocje i teraz właśnie na białka serwatkowe, z tego co pamiętam, chyba jest całkiem niezła promocja. Zajrzyjcie na myprotein kropka p l. Dzięki.